Właściwie to będzie podsumowanie tego, co dzisiaj mówił Paweł i, i Grzegorz o tym posłuszeństwie. Ale w, żeby być posłusznym, to trzeba umieć słuchać. I dzisiaj chciałem powiedzieć coś, czy takie kazanie będzie, czy potrafisz słuchać Boga? Zastanawialiście się kiedyś? Ech, może zacznę od, od listu do Rzymian, od dziesiątego rozdziału. I tu jest taka siedemnasty werset. I tu jest taki, taka fraza. Wiara tedy jest ze słuchania, a słuchanie przez słowo Chrystusa. Czy wy to rozumiecie? Tak? Myślę, że nie. Myślę, że nie. Bo niektórzy mówią, że dlatego jak chcesz posłuchać Słowa Bożego, to czytaj na głos. To będziesz słuchał Słowa Bożego. To będziesz wtedy słyszał. A to nie o to chodzi. Cofnę się do, cofnę się do Ewangelii Marka, siódmy rozdział. Siódmy rozdział. I tu jest taka, taka przypowieść. Siódmy rozdział trzydziestego drugiego wersetu. I przywiedli do niego głuchoniemego i prosił go, aby położyli nań rękę. I wziąwszy go na bok od ludu, osobno włożył palce swe w uszy jego, splunął, dotknął się jego języka i spojrzał na niego, westchnął i rzekł do niego Efata. To znaczy otwórz się. I otworzyły się uszy jego i zaraz rozwiązały się więzy języka jego i mówił poprawnie. Czy to nie jest przykład tego, żeby słyszeć i widzieć i rozumieć, musi zadziałać Bóg. Musi powiedzieć Efata, otwórz się. Bez tego będzie tak, jak przed chwilą powiedziałem. Chcesz posłuchać Boga, to czytaj na głos. To jest twój głos. Znaczy ty słyszysz głos Boga? Wiecie, że w Biblii jest to w wielu miejscach opisane. Może zacznę od takiego najbardziej spektakularnego. To jest Ewangelia Łukasza, Może będzie też dłuższy troszeczkę ten, ale może ja część powiem. To chodzi o, tej, o tych uczniach, co szli do Emaus i spotkali na swojej drodze Jezusa i go nie rozpoznali. Ech, może jednak przeczytam, bo to trzeba, żeby kontekst był. To, czyli to jest dwudziesty czwarty rozdział od trzynastego wersetu. I oto tego samego dnia dwaj z nich szli do miasteczka zwanego Emaus, które było oddalone o sześćdziesiąt stadiów od Jerozolimy. Jeden stadi, tłumaczę od razu, stadio to jest dwieście metrów, czyli sześćdziesiąt podzielić przez pięć to jest dwanaście kilometrów. I rozmawiali z sobą o tych wszystkich wydarzeniach, a gdy tak rozmawiali i nawzajem się pytali, sam Jezus przybliżywszy się szedł z nimi, lecz oczy ich były zasłonięte, tak że go poznać nie mogli. Czy nie jest tak, że czasem czytamy Słowo Boże, czytamy, czytamy i nic nie rozumiemy? Tak? Ja mam tak czasem. I rzekł do nich, cóż to za rozmowę idąc prowadzicie z sobą? I przystanęli przygnębieni. A odpowiadając jeden imieniem Kleopas, rzekł do niego, czyś ty jedyny pątnik w Jerozolimie, który nie wie, co się w niej w tych dniach stało? I rzekł im, co? To co? Oni zaś odpowiedzieli mu z Jezusem Nazareńskim, który był mężem, prorokiem mocarnym w czynie i w słowie przed Bogiem i wszystkim ludem. Jak arcykapłani i zwierzchnicy nasi wydali na niego wyrok śmierci i ukrzyżowali go. A myśmy się spodziewali, że on odkupi Izraela, lecz po tym wszystkim już dziś trzeci dzień, jak się to stało. No i zobaczcie, trzy lata z nimi chodził, a oni uważali, i to jest właśnie to czytanie, a oni uważali, że on przyszedł odkupić Izraela. Tak? No i nie jest tak czasem z nami, że my czytamy tą Biblię, czytamy Słowo, no i wtedy no, mówimy, my to wszystko rozumiemy. Oni też rozumieli. Miał odkupić Izraela. Nic nie rozumieli. Nic. Lecz i niektóre nasze niewiasty, które były wczesnym rankiem u grobu, wprawiły nas w zdumienie, bo nie znalazłszy jego ciała, przyszły mówiąc, że miały widzenie aniołów powiadających, iż on żyje. To też niektórzy z tych, którzy byli z nami, poszli do grobu i zastali to tak, jak mówiły niewiasty, lecz jego nie widzieliśmy. Oni to wszystko mówią Jezusowi.
Zdajecie sobie sprawę? Jezus z nimi jest, a oni mu opowiadają. Tak? Czy oni prawdy mu nie mówią? No, mówią, tylko że to jest ich prawda. Czy z nami też czasem nie jest tak? A on rzekł do nich, i tutaj, że Jezus jest taki miękiszą, mówi do nich o głupi i gnuśnego serca, by uwierzyć we wszystko, co opowiedzieli prorocy. Czyż Chrystus nie musiał tego wycierpieć, by wejść do, do swojej chwały? Przecież on im mówił cały czas, że idzie na śmierć, że idzie odkupić ich. Czy on kiedykolwiek poparł jakąś partię, która wtedy działała? Były tu kazania na ten temat. Nigdy nie zająknął słowem. A oni co dalej myśleli, że on przyszedł Izraela wyzwolić. I począwszy od Mojżesza poprzez wszystkich proroków wykładał im, co o nich było napisane we wszystkich pismach. I zbliżyli się do miasteczka, do którego zdążali, a on okazywał, jakoby miał iść dalej. I przymusili go, by został, mówiąc, zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi. I dzień się już nachylił i wstąpił, by zostać z nimi. A gdy zasiadł z nimi przy stole, wziąwszy chleb, pobłogosławił i rozdawszy, podał im. I wtedy otworzyły się ich oczy i poznali go. Lecz on zniknął sprzed ich oczu. I tutaj to jest najważniejszy werset, który chciałem jakby to podkreślić. I rzekli do siebie, czyż serce nasze nie pałało w nas, gdy mówili do nas, gdy mówił do nas w drodze i pisma przed nami otwierał? I to jest taki, ja zaraz podam jeszcze inne przykłady. To jest przykład, że czytamy Słowo Boże, przynajmniej ja tak mam, to jest moje świadectwo. Nie wiem, czy wy tak macie, obyście tak mieli. Że w pewnym momencie czytam Słowo, nic nie rozumiem, czytam, czytam, czytam i nagle dociera do mnie to Słowo. Czyli to moje serce zaczyna płonąć. I wtedy eureka! Pan Bóg powiedział mi, jak to jest. Inny przykład. Psalm trzydziesty dziewiąty. To znowuż Dawid pokazuje, pisze, jak to u niego działa. A działa podobnie.
E, trzydziesty dziewiąty psalm, może od trzeciego wersetu. Zaniemówiłem, zamilkłem, pozbawiony szczęścia, lecz bój, ból mój się powiększył. I teraz zauważcie, czwarty werset. Rozpaliło się serce moje we mnie, gdy rozmyślałem, zapłonął ogień. Wtedy odezwałem się językiem swoim, daj mi, Panie, poznać kres mój i jaka jest miara dni moich, abym wiedział, jak jestem znikomy. Zauważyliście? Serce zapłonęło. I tak to działa. Tych, którzy czytają Słowo Boże i na początku nic nie rozumieją, ale kiedy Bóg im otworzy uszy, oczy i umysły, to wtedy zaczyna płonąć u nich ogień. Jeszcze jeden przykład z Jeremiasza, też go już wiele razy czytałem, ale nigdy za wiele. To jest dwudziesty rozdział, może ósmy werset. Dwudziesty rozdział, ósmy, może dziewiąty. I gdy pomyślałem, a gdy pomyślałem, nie wspomnę o nim i już nie przemówię w jego imieniu, to stało się to w moim sercu jak ogień płonący zamknięty w moich kościach. Wiecie, że tak Bóg działa. Pytanie, czy to u was też tak jest? Trzy przykłady podałem z różnych czasów. I tak właśnie Bóg działa. Jeżeli chcesz poznać to, co Bóg chciał powiedzieć do ciebie w Słowie Bożym, to zacznie płonąć w tobie ogień. Jeszcze przeczytam tutaj z Ewangelii Jana. Wszyscy znają. Czternasty rozdział. Może od dwudziestego czwartego wersetu. Kto mnie nie miłuje, ten słów moich nie, po, nie przestrzega. A przecież słowo, które słyszycie, nie jest moim słowem, lecz Ojca, który mnie posłał. To wam powiedziałem, z wami prze, przebywając, lecz Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w imieniu moim, nauczy was wszystkiego i przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem. I jak usłyszycie to, co ja wam będę mówił, właśnie przez ten ogień, przez ten płomień, przez tą iskrę Bożą, którą dostają tylko ci, którzy narodzili się na nowo z wody i z ducha.
Bo taki człowiek, który narodził się na nowo z wody i ducha, to on nie będzie prosił o nic innego jak o Chrystusa. Bo wie, że jak będzie prosił o Chrystusa, to Chrystus mu wszystko da. To jest najważniejszy element wiary. Jeżeli ty prosisz o coś Jezusa, tak jak tutaj Tadeusz przed chwilą powiedział, jak złotą rybkę, to nic nie dostaniesz. Nic, nie licz na to. Nic nie dostaniesz. Najpierw proś o Chrystusa, bo On ma dla ciebie przygotowane lepsze niż ty sobie, sobie jesteś w stanie wyobrazić. To jest podstawa wiary. I co wtedy będzie, jeżeli On ci to da? Jeżeli będziesz miał tą świadomość? Czytamy w dwudziestym siódmym wersecie: pokój zostawiam wam. Pokój mój wam daję. Nie jak świat daje. Ja wam daję, niech, yy, niech nie trwoży się serce wasze i niech się nie lęka. To jest właśnie to. Jeżeli słyszysz głos Boga poprzez ten ogień, który zaczyna w tobie się palić. Dlatego w Filipian w drugim rozdziale jest napisane, że, że ja, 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 wszystko, ja wszystko wam dam, tak? I, i dam wam chcenie, ale i wykonanie. Jeżeli masz tego świadomość, że wszystko dostaniesz, to co najlepsze, to będziesz miał pokój. Bo co cię wtedy może spotkać złego? Paweł wiele razy mówił, że, że dla niego śmierć na tej ziemi jest zyskiem. Jest zyskiem. A czy dla nas też jest zyskiem? Czy my nie wierzymy, że będziemy żyć wiecznie z Chrystusem? No dlaczego mamy się... Czy macie pokój Boży w sercach? I tutaj jest też taka w ósmym rozdziale, w ósmym rozdziale, jak Jezus mówi do faryzeuszy. I mówi tak. Dlaczego, no jest czterdziesty trzeci werset. Dlaczego mowy mojej nie pojmujecie? Mówi do faryzeuszy. Dlatego, że nie potraficie słuchać słowa mojego. No i wracamy. Dlaczego nie potraficie słuchać słowa mojego? No bo mnie nie macie. Nie otworzyłem wam uszu, oczu i umysłów. Nie dziwcie się. Nie słyszycie. I nie będziecie słyszeć nigdy. Będziecie zawsze mówić od siebie.
Tak? No i ten słynny, cofniemy się do trzydziestego pierwszego, który mówi, mówił więc Jezus do Żydów, którzy uwierzyli w Niego. Tak? Jeżeli wytrwacie w słowie moim, prawdziwie uczniami moimi będziecie i poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi. Tak? Ale to trzeba słyszeć. I teraz takie przykłady, to co, co mówił no, no, Grzegorz w tym, w tym wstępnym, skąd się bierze wobec tego nieposłuszeństwo? Mamy wolną wolę. Właściwie to wolna wola człowieka niezbawionego polega na tym, że może wybrać mniejsze zło od większego albo odwrotnie. To jest jego wolna wola. Tak mówi Pismo Święte. Nic na to nie poradzimy. Natomiast człowiek, który został usprawiedliwiony przez Boga, czyli dostał no, tą namiastkę życia wiecznego, czyli Ducha Świętego, on może wykorzystać to i wybrać to, co jest najlepsze. Czyli może zwrócić jego dusza, jego serce przemienione, może zwrócić się z pełną ufnością do Boga, czyli do tego ducha, który przed chwilą czytałem, że dostał, i wtedy będzie się, tak jak ktoś tu powiedział, że będzie mu się działo wszystko, Paweł powiedział, że będzie mu się działo wszystko, co jest najlepsze, bo będzie mógł słyszeć, co Bóg do niego mówi, a to, co usłyszy i wdroży w życie, jest najlepsze, co może być. Nawet jeżeli się wydaje, że, no, że to niemożliwe, że to, co Bóg dla niego przeznaczył, no to jest tragedia. A potem się okazuje nagle, że to było najlepsze, co mogło go spotkać w życiu. Bo to, co was nie zabije, to was wzmocni. To jest takie Boże. I teraz chciałem pokazać takie przykłady tego nieposłuszeństwa, że pomimo iż możemy słuchać Boga, Jezusa, to w Biblii są opisane sytuacje, zresztą znacie ją. Może zacznę od Łukasza, dziewiąty rozdział. I tu są takie, jak Jezus pokazuje takie trzy przykłady. To przecież On mówi, no to go słyszą, tak?
Gdy tedy szli, może od pięćdziesiątego siódmego, dziewiąty Łukasza od pięćdziesiątego siódmego. Gdy tedy szli drogą, rzekł ktoś do niego, pójdę za tobą, dokądkolwiek pójdziesz. A Jezus rzekł do niego, lisy mają jamy, a ptaki niebieskie gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma gdzie by głowę skłonił. Czyli co on tu mówi? Ale ja, ja nie mam gdzie mieszkać, nie mam stałego dochodu, nie mam żony, nie mam rodziny. Jak chcesz, proszę bardzo. Nie wiemy, jak to się skończyło. Do drugiego zaś rzekł, to już rzekł Jezus, pójdź za mną. A ten rzekł, pozwól mi najpierw odejść i pogrzebać ojca mego. Odrzekł mu, niech umarli grzebią umarłych swoich, lecz ty idź i głoś Królestwo Boże. Jak często w naszych życiach, nie w pełni przemienionych, na pierwszym miejscu stawiamy sprawy tego świata, nawet jeżeli one byłyby niezwykle szlachetne. Pochować ojca, pochować matkę, tak? Zapewnić y, dostatek rodzinie, tak? No, wydaje nam się, że to jest najważniejsze. Może jest najważniejsze. Tylko że jeżeli uwierzysz Chrystusowi i pójdziesz za Nim, to dostaniesz daleko więcej, niż byś sam potrafił. No dzisiaj czytali, jeszcze raz się powołam, że to, co śpiewaliśmy, że Pan jest pasterzem moim. Zostaw swoje pomysły na życie. Zostaw. Zaufaj Bogu. On ci nie, po, nie, nie pozwoli zginąć. Ani na tym świecie, ani na tamtym, który, który tak wierzysz, że tam pójdziesz. No uwierz Mu. On ci da, no tu są były świadectwa Tadeusza. No zawsze o tym, jak, jak się tam zwalniał Tadeusz z pracy, to zawsze mi chodzi po głowie. No i co? Uwierzył Bogu? I dał mu jeszcze dwa razy lepiej. Tak działa Bóg. On ci da więcej, niż będziesz w stanie sobie sam to załatwić. No i teraz tu jeszcze trzeci. Powiedział też inny, to sześćdziesiąty pierwszy werset. Pójdę za tobą, Panie, pierwej jednak pozwól mi pożegnać się z tymi, którzy są w domu moim. Tak? Najpierw muszę pójść do domu, tak? Muszę zobaczyć, co tam moja żona robi, co tego, ale mam obowiązek, bo jestem na służbie u Pana. To co jest ważniejsze? U Pana.
Uwierz, że jeżeli najpierw postawisz Boga na swoim miejscu, na, na swojej drodze, to On tak sprawi, że i z żoną się pożegnasz, i z rodziną, i, i, i ojca pochowasz, i będziesz miał wszystko, co tylko ci potrzebne do życia. No może Mercedesa czy jakiegoś Ferrari nie będziesz miał. Ale będziesz miał przyzwoity samochód, przyzwoite życie, bo On to obiecuje. A Jezus rzekł, może dalej sześćdziesiąty drugi, a Jezus rzekł do niego, żaden, który przyłoży rękę do pługa i ogląda się wstecz, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Żaden. No, musisz to zrozumieć. Zwłaszcza jeżeli jesteś w służbie. Służba dla Pana jest najważniejsza. I musisz mieć świadomość, że zawsze będziesz za to nagrodzony. Przez Pana, nie przez świat. Świat czasem będzie się z ciebie śmiał, szydził z ciebie, tak jak to jest powiedziane, ale będziesz miał nagrodę w niebie. To przecież przez całą Biblię się prze, przeplata, że patrzcie w górę, a nie tutaj, co się dzieje, tak? No jeszcze taki czwarty przykład to, to jest Mateusza dziewiętnaście. To jest ta słynna opowieść o, o tym, o tym bogatym młodzieńcu, tak? Jak on to opowiadał, jaki on to jest doskonały. Wszystkie przykazania spełniał. Och, a może nawet jeszcze więcej. A Jezus mówi mu, weź, dlatego jak chcesz, idź za mną i chcesz to Królestwo Boże odziedziczyć, to weź sprzedaj wszystko, co masz, rozdaj biednym i, i będziesz miał nagrodę w niebie. No i wtedy wielu, wielu co robi? Tak jak on, odchodzi. A czy w naszym życiu tak nie jest? Dlatego, dlatego wszystko, co Bóg chce do nas powiedzieć, to będzie mówił właśnie w ten sposób. Przez ten rozpalenie tego ognia. Ja czasem mam tak, mówię za siebie, bo nie chcę mówić jak wy macie. Każdy, jeżeli ma, chodzi z Bogiem, to, to ma podobnie. Czasem mam tak, że cały dzień nie czytam Biblii. Ale jak przyjdzie na mnie ten ogień, to po prostu nic nie jest w stanie mnie oderwać od Słowa Bożego. Nic. I wtedy mam radość. No nie wiem, ja to trudno mi to opisać, ale mam radość, że Pan Bóg pozwolił mi coś zrozumieć. To jest Jego mądrość.
Czy to się dzieje, że ja sobie siedzę i to na mnie tak spada, jak deszcz? Jeszcze przeczytam wam tutaj z Jakuba. To jest pierwszy rozdział, też znany cytat. To jest piąty werset. A jeśli komuś z was brak mądrości, niech prosi Boga, który wszystkich obdarza chętnie i bez wspominania, a będzie mu dana. Tu jest napisane, będzie mu dana. Tu jest źle przetłumaczone, to nie będzie dana. Będziesz sobie mógł wziąć, bo Bóg nie działa tak jak na przykład wobec Jozuego, że do Jozuego nie powiedział, weź tu sobie do namiotu wejść, tak, odpocznij, a ja będę tam walczył za ciebie, tak? Tak to było? No nie. Powiedział, tam gdzie stoi, sta, postawisz stopę, tam będzie twoje. I tutaj ten mechanizm działa tak samo. On ci daje ogień. On ci daje ten chcenie, ale wykonanie daje ci wykonanie, ale ty musisz sobie to wziąć. Musisz się tym zainteresować. Musisz po prostu chcieć. Jak nie chcesz, to nie dostaniesz. No tak to działa. I dlatego nie wiem, czy to wytłumaczyłem, a może jeszcze raz, jeszcze powiem, bo to też tu jest wiele razy mówione, że wielu nie rozumie tego. Może ja to przeczytam z listu Jana pierwszego, z ostatniego rozdziału, czternasty, piętnasty werset. Taka zaś jest ufność, jaką mamy do Niego, że jeżeli prosimy o coś według Jego woli, wysłuchuje nas. A jeśli wiemy, że nas wysłuchuje o to, co prosimy, wiemy, że też otrzymaliśmy od Niego o to, co prosiliśmy. Wielu tego nie rozumie. Ja postaram się to wytłumaczyć. Jeżeli liczysz tylko na Chrystusa i masz ten słuch, że Go słyszysz i On ci mówi, co masz zrobić i to robisz, to zawsze dostaniesz to, co jest najlepsze i to, co jest zgodne z Jego wolą. Dlatego czasem tak sobie myślę, że jak jest modlitwa, to modlitwa jest najlepsza wtedy, kiedy ja cicho siedzę i słucham, co Bóg do mnie powie. O ile słyszysz Jego głos. No bo jak nie słyszysz, to, to proś Boga, aby cię usprawiedliwił. Aby ci dał z łaski swoją wiarę. I tu jest jeszcze jeden element. My tą wiarę z łaski dostajemy. Ale to nie jest nasza wiara.
To jest wiara Chrystusa. My dostajemy cząstkę wiary Chrystusa. Gdybyśmy polegać mieli tylko na naszej wierze, o, to daleko byśmy nie zaszli. Natomiast my z łaski dostajemy wiarę Chrystusa. I tą wiarą Chrystusa jesteśmy tacy, że słyszymy, że widzimy, że rozumiemy. Ta wiara Chrystusa powoduje to, że jesteśmy w stanie usłyszeć i rozpalić w sobie ten ogień. I wtedy rzeczywiście, jeżeli słuchasz Boga i stosujesz się do tego, co On mówi, to nigdy cię nie spotka, nigdy się na tym nie zawiedziesz. Nigdy. I na tym polega chrześcijaństwo. Na tym polega to, jak działa Duch Święty. I wtedy zaczynasz rozumieć. Dla niektórych może być to tak, jak tutaj powiedział kiedyś Nestor, science fiction. Tak, dla tych, którzy nie słyszą głosu Boga, to jest science fiction. No tak. Zrozum to. Bóg jest science fiction dla tych, którzy są ze świata. Dla tych, którzy są z Nim. To jest rzeczywistość. To jest prawda. To jest droga. To jest życie. I wtedy jest pokój. I dzisiaj tyle. To, co chciałem powiedzieć, to powiedziałem, żeby wam to Pan Bóg, ja myślę, że większość jest na drodze do tego, żeby to zrozumieć, bo już dostało tego ducha. I chodzi tylko, żeby to po prostu uwierzyć mu. Zresztą Paweł cały czas mówi, że na początku jest to mleko. Jedni piją mleko dłużej, drudzy krócej. To zależy od Pana Boga, co Pan Bóg ci chce dać, jaki pokarm. Ale kiedy to zrozumiesz, to rzeczywiście wtedy się przestajesz czegokolwiek bać. A szczególnie śmierci, bo ludzie się boją najbardziej śmierci. Przestajesz się bać, bo wiesz, że ty już żyć będziesz zawsze z Bogiem. Zawsze. A tutaj, na tej ziemi masz tylko po prostu przynosić owoc i szukać Królestwa Bożego, jeżeli jesteś, jeżeli jesteś obywatelem jakiegoś państwa. Tak? No i dzisiaj to tyle. Amen.